Cześć wszystkim, ja jestem Krasz, miło, że jesteś. Dzisiaj zaprezentuję wam dziesięć ciekawostek z gry Gothic, które pogłębią wasze odczucie z gry. Mam nadzieję, że wam się spodoba. No i co? Lecimy. Miłego oglądania. Ciekawostka numer jeden. Kamienie runiczne. W świecie Gothic kamienie runiczne to nie tylko źródło mocy dla czarodziejów, ale także symbol starożytnej cywilizacji, która przed wiekami stworzyła ogromne zapomniane imperium, a ich wiedza była przekazywana tylko wybranym. Ciekawostka numer dwa. Przeznaczenie Bezimiennego. Bezimienny nie jest tylko przypadkowym więźniem w kolonii karnej. Istnieje teoria, że jego przybycie w tym świecie było częścią większego planu, ma do spełnienia misję, która wpłynie na przyszłość całego królestwa. Ciekawostka numer trzy. Czarodzieje wody. Czarodzieje wody, będąc jednym z trzech zaklętych zakonów, w rzeczywistości są spadkobiercami starożytnej, potężnej rasy, która kontrolowała żywioły wody. Ich misją było nie tylko zgłębianie magii, ale także ochrona sekretów pradawnych cywilizacji. Ciekawostka numer cztery. Zakon Ognia. Czarodzieje ognia nie tylko kontrolowali płomienie, ale byli także odpowiedzialni za najstarsze techniki wojenne i wojny, które miały miejsce przed powstaniem kolonii karnej. Ich rola w historii jest znacznie większa, niż można by przypuszczać. Ciekawostka numer pięć. Wielka wojna z potworami. Dawno temu, zanim kolonia karna została założona, ludzie i potwory stoczyli wielką wojnę, w której wynikiem była całkowita erozja wielu starożytnych królestw i rozprzestrzenienie się magii, która obróciła świat do góry nogami. Ciekawostka numer sześć. Korsarze. Korsarze działający w świecie Gothic nie są zwykłymi bandytami. Według lore są spadkobiercami dawnych upadłych imperiów, którzy w zamian za wierność magii oferowali swoje usługi jako najemnicy i piraci. Ciekawostka numer siedem. Relikty dawnych cywilizacji. W kolonii karnej i poza nią znajdują się liczne relikty starożytnych cywilizacji. Niektóre z nich zawierają informacje, które mogą całkowicie zmienić bieg historii. Wiele z tych artefaktów jest poszukiwanych przez magów i wojowników. Ciekawostka numer osiem. Orkowie walczą nie tylko z ludźmi. W Gothic dwa orkowie nie tylko walczą z ludźmi, ale także z dziką przyrodą. W Górniczej Dolinie można zauważyć, że orkowie regularnie polują na cieniostwory i inne niebezpieczne bestie, które również traktują jako zagrożenie. To pokazuje, że orkowie muszą walczyć o przetrwanie nawet w miejscach, które teoretycznie kontrolują. Ciekawostka numer dziewięć. Porzucony zamek Rhobara. W pierwotnych wersjach Gothic jeden zamek króla Rhobara miał być obecny w grze, jednak ostatecznie został usunięty. W trailerze gry widać sceny z zamkiem, a także postać Rhobara drugiego, co sugeruje, że początkowo miał on pełnić większą rolę w fabule. Zamek i sam Rhobar ostatecznie zostali zastąpieni innymi elementami w grze, ale ta porzucona koncepcja zostaje ciekawostką w historii rozwoju serii. Ciekawostka numer dziesięć. Początkowe plany na Gothic.
W pierwotnych planach twórców Gothic jeden gra miała zawierać multiplayer. Wczesne prototypy zawierały funkcję, która pozwalała graczom na wspólne przemieszczanie się po kolonii karnej i współpracę w misjach. Ostatecznie ta koncepcja została porzucona, a gra stała się typową grą single player. Pomimo tego fragmenty kodu związane z tymi funkcjami można znaleźć w plikach gry, co sugeruje, że Gothic mógłby wyglądać zupełnie inaczej, gdyby multiplayer był częścią finalnej wersji. Na dzisiaj byłoby to tyle. Jeżeli podoba Ci się temat Gothica, zostaw subka i lajka. No i widzimy się w kolejnych ciekawostkach. Jak macie jakieś propozycje, co byście chcieli zobaczyć, napiszcie w komentarzu na dole. Miłego dnia, cześć!